To jest druga część programu Artyści Rynków. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. A w drugiej części Katarzyna Zawadzka, ekonomistka, autorka bloga Finanse na obcasach.
Tak.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Japonia.
Tak jest, dzisiaj Japonia.
Mówimy o Japonii, o japońskiej gospodarce, o japońskiej giełdzie. Jak giełda to indeksy Nikkei. Dzisiaj chwaliliśmy indeksy amerykańskie, indeks brytyjski, a indeks japoński Nikkei za bardzo nie może być przez nas pochwalony, bo na przykład całkiem dobrze wyglądał na przełomie lata i jesieni osiemnastego roku, gorzej już w, na przykład w kwietniu dziewiętnastego, ale też nieźle, a teraz jest słabiej niż, niż w kwietniu.
Nie jest to tak. Poziom Nikkei teraz to dwadzieścia jeden tysięcy siedemset punktów, tak mniej więcej na tym pułapie się znajduje indeks. Dlaczego jest tak, a nie inaczej, jak pan mówi? No chociażby ze względu na to, że dane gospodarcze z Japonii nie są wcale takie zadowalające. Niby re, oficjalnie niby mają one wyglądać dobrze i mają wskazywać na sukces, ale realnie jednak mimo wszystko informują o takim spowolnieniu gospodarczym, lekkiej recesji w Japonii.
A największe spółki na japońskiej giełdzie, jakie są, jakie tutaj branże dominują?
Więc tak, giełda tokijska w tej chwili reprezentuje ponad trzy tysiące pięćset spółek, z czego największe, spółki o największej kapitalizacji to Toyota, SoftBank, Sony, Mitsubishi, no i w kolejce następna jest Takeda, czyli spółka farmaceutyczna. Generalnie kapitalizacja giełdy tokijskiej to jest ponad cztery i pół miliona dolarów, więc to jest spora giełda, czwarta co do wielkości na świecie.
No i tak naprawdę ta giełda zaczęła mieć jakieś większe znaczenie po drugiej wojnie światowej, a może nawet dopiero w latach sześćdziesiątych. Oczywiście pewnego rodzaju notowania odbywały się jeszcze w dziewiętnastym wieku, ale to nie jest giełda jakiejś bardzo mocnej tradycji.
Więc tak, no, y, główne indeksy, czyli y, Topix i Nikkei, są notowane tak naprawdę tak od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego mniej więcej. Y, Topix był notowany po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym, Nikkei w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym. To były początki tych indeksów, ale warto zwrócić uwagę na to, że obrót papierami wartościowymi w Japonii zaczął się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku. Wtedy to był początek. Handlowano wtedy obligacjami państwowymi, ale już ten ruch, już ten handel pozwolił na stworzenie podwalin regulacyjnych do stworzenia giełdy. Pierwsza giełda miała miejsce, powstała w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym na, w, Japonii, natomiast w okresie wojny została jej działalność upaństwowiona, a później wstrzymana, czyli od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego giełdy powstały na nowo, na początku w Tokio, Hanoi, Osace, a później zostały złączone, tak jak jest to mniej więcej w tej chwili, w jedną dużą giełdę tokijską.
Wracamy do współczesności, do japońskiej gospodarki. Trochę pani wspominała, że Nikkei nie domaga, bo ta gospodarka nie wygląda najlepiej.
Mhm.
No właśnie, jak prezentuje się ta gospodarka, produkt krajowy brutto, import, eksport?
No właśnie, to jest taka dość ciekawa sytuacja z P K B Japonii. W ogóle wspomnę, że P K B Japonii to jest trzecie co do wielko-, ma, jest trzecie co do wielkości na tle światowym, przy pięciu miliardach dolarów. Natomiast co jest ciekawostką, niby realnie szacowano, że P K B Japonii powinno spaść o zero przecinek dwie dziesiąte punkta. Ale co się stało w wyniku publikacji japońskich? Publikacje japońskie poinformowały o tym, przedstawiono dane tak, że one informują o tym, że P K B wzrosło o dwa i jedna dziesiąta punkta. Dlaczego? Dlatego, że teraz miał miejsce szczyt w Osace, szczyt G dwadzieścia w Osace i dygnitariusze japońscy uznali, że dobrym byłoby zaprezentowanie Japonii jako kraju sukcesu, a nie takiego, które się boryka właśnie może z lekką recesją. I dlatego tak zaprezentowano, a nie inaczej wskaźniki, ale warto zwrócić uwagę na strukturę tej prezentacji, bo tam się warto przyjrzeć temu, jak wygląda import, a jak eksport. Czyli niby sukces, a tak naprawdę coś pod spodem jest, nic, wygląda inaczej.
To Azjaci chyba mają taki talent do specyficznego przedstawiania danych gospodarczych. To w wypadku, Chi, w wypadku Chińczyków też słyszeliśmy nieraz, że tak się właśnie dzieje.
Takiej prezentacji troszkę, tak.
No ale Japonia, du, duży kraj, duży potencjał gospodarczy. W takim razie relacje Japonii z Unią Europejską są, albo przynajmniej powinny być szczególnie ważne.
Są bardzo ważne. I tak jeszcze kilka miesięcy temu podpisano niezwykle istotny dokument, umowa o wolnym handlu. I co ta umowa, o czym ta umowa mówi? Czyli to jest traktat, który wspomina o tym, że będą zmniejszone cła, że będzie większy dostęp do produktów i będzie większa transparentność handlu pomiędzy Unią Europejską a Japonią. Natomiast nie zapominajmy, że Japonia to jest obszar stu dwudziestu siedmiu, prawie stu dwudziestu siedmiu milionów konsumentów. Umowa taka natomiast będzie obejmowała trzydzieści procent światowego P K B, czterdzieści procent międzynarodowego handlu. Więc jest, jest to ogromna, ogromny potencjał dla krajów Unii Europejskiej na zaistnienie na obszarze Japonii. A jak cła będą obniżane? No na przykład na cło na wołowinę już zostało obniżone z trzydziestu ośmiu i pół procent do dziewięciu procent. Na wina i alkohole mocne z piętnastu procent aż do zera. Więc proszę zauważyć, jakie to, jakie to też jest ułatwienie handlowe do współpracy pomiędzy tymi obszarami.
I jeszcze relacje polsko-japońskie, gospodarcze, handlowe. Ostatnio w Polsce był japoński następca tronu.
Tak jest, książę Akishino pojawił się u nas w kraju, odwiedził nasz kraj w zeszły piątek. Nie jest to przypadek, nie jest przypadkowa ta data, ponieważ w dwa tysiące dziewiętnastym roku mija sto lat nawiązania relacji dyplomatycznych pomiędzy Polską a Japonią. No i teraz tak, Japonia się otwiera na kraje Unii Europejskiej, w tym, w tym będzie partycypowała także Polska, ale jak? Żeby móc działać na rynku japońskim, żeby dany przedstawiciel handlowy mógł działać na rynku japońskim, on musi być znany odbiorcy. A co to znaczy znany? Znany to znaczy reprezentowany politycznie, dyplomatycznie na terenie Japonii przez dany rząd. I w tym celu też stworzono taką komórkę, która będzie reprezentowała polskich przedsiębiorców. Jest to zagraniczne biuro handlowe w Tokio. Tylko proszę zauważyć jedną rzecz. Ile osób jest zatrudnionych w takim biurze, panie redaktorze?
No, tego nie wiem.
W tej chwili dwie. Pani kierownik Klonowska-Siłek i jej asystentka. A dla porównania odpowiednik takiego biura dla niemieckiego przedsiębiorcy zatrudnia osób osiemnaście. Ambasada Rzeczypospolitej w Tokio zatrudnia trzy osoby, natomiast niemiecka w Tokio dwanaście. Więc polskiego przedsiębiorcę reprezentuje pięć osób ze strony rządowej, natomiast niemieckiego trzydzieści. A rynek japoński to rynek, który, którego odbiorca jest w stanie kupić dużo produktów za wysoką cenę.
Czyli mamy jeszcze sporo do zrobienia w relacjach gospodarczych z Japonią, o czym mówiła Katarzyna Zawadzka, ekonomistka, autorka bloga Finanse na obcasach. I to już wszystko w dzisiejszym programie Artyści Rynków. Następni artyści za tydzień, w czwartek, jedenastego lipca, jak zawsze o dwudziestej. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. Do zobaczenia.